Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak korzystać z kalendarza wizyt Altegio, podkreślając jego kluczowe funkcje oraz to, jak mogą one zwiększyć wydajność planowania. Po dodaniu pracowników, usług i harmonogramów pracy, czas zacząć korzystać z kalendarza wizyt. Znajdziesz go tutaj po lewej stronie. Z tej strony głównej możesz szybko uzyskać dostęp do wszystkich ważnych szczegółów dotyczących aktywności Twojego salonu. Na przykład, klikając na łączną kwotę pieniędzy na górze strony, możesz zobaczyć podział statystyk dnia. Znajdziesz szczegóły takie jak programy lojalnościowe, sprzedane produkty i opłacone usługi, zarówno gotówką, jak i kartą. Klikając przycisk Dzień, możesz sprawdzić dostępność swoich pracowników na dany dzień, a także dostępność swoich zasobów. Możesz również sprawdzić dostępność wybranego pracownika na cały tydzień, klikając przycisk Tydzień i wybierając pracownika, którego chcesz sprawdzić. Ten suwak umożliwia dostosowanie skali kalendarza spotkań. Po prostu przesuń go, aby powiększyć przedziały czasowe dla większej szczegółowości lub zmniejszyć dla szerszego przeglądu. Jeśli chcesz dodać nowego pracownika do wybranego dnia, kliknij przycisk z ikoną osoby. Dodaj pracownika, ustaw jego godziny pracy i zapisz. Możesz również usuwać zmiany lub dodawać przerwy, jeśli to konieczne. Można również wyszukać historię wizyt klienta, klikając przycisk w prawym górnym rogu i wpisując imię lub numer telefonu klienta. Tutaj możesz zobaczyć pełną historię wizyt, kiedy ostatnia wizyta miała miejsce i średnią kwotę wydatków. Możesz również uzyskać dostęp do karty klienta i dokonać rezerwacji dla klienta w tym menu, klikając przycisk Zarezerwuj klienta, a następnie klikając na wybrany przedział czasowy. Dzięki chatbotowi połączonemu z Altegio możesz pisać do nich bezpośrednio stąd, klikając przycisk Chat na WhatsApp. Teraz zarezerwujmy wizytę. Na przykład chcemy utworzyć wizytę dla Anety o jedenastej rano. Wystarczy kliknąć przedział czasowy i wybrać opcję rezerwacji, ponieważ jest to indywidualna wizyta. Teraz wprowadźmy imię klienta na panelu po prawej stronie. Jeśli klient jest już w Twojej bazie danych, jego dane wyskoczą automatycznie. W przeciwnym razie możesz dodać jego imię oraz numer telefonu. Podczas umawiania wizyty dla powracającego klienta możesz wygodnie wybrać go z listy poprzednich klientów w tej sekcji.
Następnie wybierz usługę, którą klient zarezerwował w środkowej sekcji. Możesz dodać wiele usług, także tych najczęściej wybieranych przez Twoich pracowników. W lewej sekcji możesz zmodyfikować datę, godzinę oraz czas trwania wizyty, jeśli to konieczne. Znajdują się tam również przypięte pola, takie jak komentarze, zasoby, kategorie wizyt oraz kody kolorów. Gdy wszystko jest ustawione, kliknij Zapisz wizytę. Nowa wizyta pojawi się na zielono, co oznacza, że została utworzona przez administratora. Jeśli będzie fioletowa, oznacza to, że została zarezerwowana przez klienta online. Po zapisaniu możesz kliknąć wizytę, aby zobaczyć więcej szczegółów. Stąd możesz zaktualizować status wizyty, czy klient potwierdził termin, czy nie przyszedł, czy przybył na wizytę. Jeśli klient nie pojawił się na wizycie, zmień status na nie przyszedł, a wizyta zmieni kolor na czerwony. Dzięki temu łatwo śledzisz nieodbyte wizyty. Gdy klient przyjdzie, zmień status na przybył, a wizyta zmieni kolor na jaśniejszy odcień pomarańczowego. Po ustawieniu statusu możesz przejść do realizacji płatności. Kliknij wizytę, przejdź do środkowej sekcji i naciśnij przycisk Zapłać. Po prawej stronie zobaczysz podsumowanie usług oraz całkowitą kwotę. W sekcji Płatność wybierz szybką płatność, aby szybko zapłacić gotówką, kartą lub linkiem do płatności, albo użyj dzielonej płatności, aby podzielić koszty na różne metody. Możesz także wydrukować paragon lub anulować płatność za pomocą ikony kosza. Po zakończeniu płatności wizyta zmieni kolor na pomarańczowy, co oznacza, że wszystko zostało opłacone i potwierdzone. Jeśli musisz usunąć wizytę, po prostu kliknij przycisk Usuń wizytę. To wszystko, jeśli chodzi o rozpoczęcie pracy z kalendarzem wizyt, ale jest jeszcze wiele funkcji, o których porozmawiamy w kolejnym filmie. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, możesz skontaktować się z nami za pomocą czatu wsparcia, WhatsAppu lub Telegramu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować oraz kliknąć kartę powiadomień, aby uzyskać więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.